Witam Was w już trzynastym odcinku Kwadratowych Przygód. W dzisiejszym odcinku zaczniemy budowę zamku. No tak, no co to mówić, znajdziemy jakieś duże miejsce. Zresztą mogą wziąć jakieś łopaty czy coś. Ale to już trudno. Kiedy wrócimy do domku, bo tylko teraz chcę zaznaczyć to trochę, to wam pokażę kilka zmian. Już na pierwszy rzut oka widać, że mam tekstur paka Fightful. Mi się on podoba. No. Co tu mówić, no. Przed chwilą nagrałem odcinek, ale nie wyszedł za bardzo i go usunąłem. Teraz sobie zrobimy łopatki. A może najpierw zrobimy coś takiego. Zetniemy sobie trochę drewna. Mam z powrotem Timber Moda, który był w pierwszym odcinku. I planuję nową serię. Bo ta seria będzie miała z dwadzieścia odcinków. Nie więcej. A może dwadzieścia pięć. Jak się zakończy ta seria, nagram nową, która będzie z modami. A te mody to będzie Tale of Kingdoms i cały pewnie Yogbox. Mam nadzieję, że to pójdzie wszystko razem. Chociaż nie wiem. To tylko takie podejrzenia są, że taka może powstać seria u mnie na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie fajna. Lepsza od tej, ale to nie jest zła przecież. To, no, teraz sobie łopaty. No, z siedem. Mogłem kilofy zrobić jeszcze, ale... To teraz takie może małe przyspieszenie tempa.
Você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema. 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 Ai, se eu te, ai, se eu te, ai, se eu te, ai, se eu te, ai, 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 se eu te pego, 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 ai. Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? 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 Ai, se eu te, ai, se
Dobrze, jak widzicie, wyrównałem tu trochę terenu i zrobimy takie pierwsze namiary na ten zamek. No, coś takiego. Zrobimy jakieś w nim pułapki, systemy i takie tam. I tutaj może zrobimy tak. I tutaj będzie wejście. Takie. A teraz znowu tak. Tutaj jeszcze będę musiał wyrównać.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. I dobra. Jeszcze to sobie sam wyrównam. Już nie będę robił odcinka cały czas, jak wyrównuję. Tylko tak zrobimy. Hmm. Nie mogę postawić. No. Zamek nie będzie jakiś ogromny. Duży będzie, ale się cieszę, że to robię bez kodu, bo ogólnie jak robię zamki, to na kodach robię. Znaczy chodzi o to, to one items, czy single player commands lub na kreatywny po prostu. O, widać już na mapce, zaraz wam pokażę. Na zoomie to tak wygląda. Nieźle. No, to sobie to usunę. Mamy tutaj toporek. I sobie jeszcze teraz... Dobra, zaraz wracamy do domku i kończymy odcinek. Tylko jeszcze pokażę te mody. Już tak naprawdę jeden. Ale mam dwa, ale drugiego nie pokażę, bo jeszcze go nie wykorzystałem. No. Hmm. Jeszcze tu po bokach sobie wyrównam, bo dużo tych łopat, łopat jednak było potrzebne. Myślałem, że za dużo. A jakoś takie wejście zrobimy. Tyk, tyk, a. Dobrze, tak. Trochę dziwne. Dobrze, grę mi wyłączyła. Nic się nie cofnęło na szczęście. Mm, to jeszcze sobie zrobimy. Już muszę szybko kończyć ten odcinek. Nie wiem, ile trwa. Dowiem się przy przetwarzaniu filmiku. No, bo go renderuję podwójnie, może ten zrobię inaczej.
Dlatego już zawsze prawie w H D. No. Tutaj zrobimy most, a tam to będzie nasza posiadłość. Dobra. Mhm. Dwa staki. Czyli na piętro dwa staki, a piętro będzie, nie wiem, może z dziesięć? Hmm. To sześćset pięćdziesiąt. Nie, sześćset czterdzieści, jak ja liczę około. Cobblestone. Może się znajdzie. Hmm, hmm, hmm. A tam widać już coś takiego niebieskiego. Niektórzy znają ten mod, niektórzy nie. Team Fortress Teleporter. Wchodzimy i jesteśmy w domku. Dobra. I jeszcze Team Fortress Sentry. To miał takie tam mody. Texture pack. No. I to tyle. Dobra. Ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek był fajny. Znaczy, nie fajny, podobał wam się po prostu. Zapraszam do kolejnych odcinków i cześć!